Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dave, a dzisiaj lecimy sobie z e, nocą pierwszą w wersji halloweenowej e, Five Nights at Freddy's cztery. Postanowiłem, że będzie to wersja halloweenowa, gdyż po pierwsze, nie uruchamiam jej nigdy, po drugie, jest okres mniej więcej już po Halloween, kilka dni po Halloween, więc te dwa, trzy odcinki z wersji halloweenowej nie powinny źle, źle się przyjąć, prawda? E, Coś nowego byłoby to dla mnie, coś nowego byłoby to na pewno dla większości osób. Bo mało kto widziałem, że przechodził Halloweenową. Widziałem, że oczywiście przechodzą normalną, ale Halloweenowa też nie jest najgorsza. Mam od razu e, pana Golden... Nie, Fredbeara. Co on takiego zrobił tym razem? Obserwuję cię w twoim pokoju. Znowu. Nie bój się. Jestem tu z tobą. Jesteśmy płaczącym dzieckiem, który... Tutaj mamy co? Chikę, Bonniego i Freddy'ego. This is all... To są moi przyjaciele. Okej. Ktoś się śmieje chamsko. I my musimy chyba popukać, nie? I płaczemy. Ale Foxy nie ma głowy. Jutro jest kolejny dzień. Tutaj pamiętam, że tutaj trzeba będzie wziąć obie ręce w, do pracy. A mianowicie i klawiaturka, i myszka pójdzie w ruch. Najgorsze jest to, że mam problem ze słuchem. Więc mam troszeczkę słabszy, słabszy słuch, więc ja bardzo dobrze mogę nie usłyszeć czegoś. Więc tak. Kontrolem była latarka. E, dobra. Ja z X mogę schować podpowiedzi, bo sobie już przypo- muszę przypomnieć na surowo. Więc mamy tak. Kontrol to, to, tak. Ok. Nie mamy ograniczonej latarki. Wiadomo, mamy to. Tutaj też to będzie działać tak samo. Dokładnie. Tutaj nie ma, na szczęście nie ma klikania jak we FNAFie trójce, więc jestem plus. Chciałbym wam oczywiście po tych materiałach z FNAFa jakby usłyszeć od was opinię, co byście chcieli dalej. Co byście chcieli dalej zobaczyć tutaj, bo pewnie pierwszy odcinek, czy, czy dwa pierwsze odcinki, jak wrócę z, skończymy z FNAFem i FNAF Movie, będzie mianowicie powrót do main, main scare, scare, wait, scare, of scare. No. Do, do tego fabularnego horrorka. Z dwa odcinki na pewno. I coś innego trzeba będzie wykombinować, prawda? Więc tu możecie dać w międzyczasie znać. Będę o tym przypominał pewnie w każdym odcinku. Co po tych, po FNAFie w międzyczasie tam oczywiście jak będę, bo odcinki z Maid Scare będą nagrane nie chcąc, nie chcąc na zapas. Gdyż będę zaczynał okres, nowy okres w życiu, więc um, Mianowicie, no praca, tak? No to praca uniemożliwi mi nagrywanie w każdy możliwy dzień. Więc muszę, muszę sobie coś nagrać na zapas i to powrzucać, tak? Więc to bym chciał od was dostać informację. Dobra, to żeby wam też nie zabierać czasu, to ja was zostawię na razie i widzimy się w okolicach piątej A M. Chyba że się coś ciekawego wydarzy. Hmm. Jack of Bunny się pojawił, moi drodzy. Uuu, ale chica ładnie wygląda. Strasznie ładnie wygląda z tym pumpkinem, a nie cupcake'iem. No te fredziaki też mi się cztery razy pojawiły. I nie ma co się dziwić, że będę zamykał mordę, jak będę podchodził do drzwi. Ale pierwszą noc się raczej uda bez problemu. Nie wiem, czy mam głupi, głupi nawyk, że jak się wsłuchuję, to nie patrzę w ogóle w monitor, nie? Tak całkowicie się wyłączam i moje oczy gdzieś idą, gdzie, gdzie chcą. I to powoduje, że jumpscare może być trochę gorszy, bo nie będę się go, nie będę go widział, nie? I będę musiał na niego spojrzeć. O! Mamy noc. E! Debilo! Szóstą, a nie szóstą noc. Kurwa! Spać mi się chce. Cztery dni do imprezy. I mamy otwarte drzwi. Wiesz, że on się po ponownie ukrywa, tak? Ale jest dynia. Tu był wcześniej telewizor, I guess. On nie przestanie, póki go, póki go nie znajdziesz. To leży martwa mangiel. Jakiś kuźwa kwiatek, bratek. Najgorsze jest... Tutaj... Że ten Fre Freddy, Fred, bardziej Fredbear, podąża na naszym, za nas wzrokiem. No i on jest na każdej kamerze. Wiedziałem, że on to będzie, a tak podskoczyłem. Tak, może nie podskoczyłem, ale drgnąłem dosyć mocno, nie? Jutro jest kolejny dzień. I zabawa z Balloon Boyem. Ja nigdy z Balloon Boyem w tej wersji nie miałem do czynienia. Ajajaj. Jezu, ale ty creepy wyglądasz.
Kurwa, już myślę, że biegnie. Ale on nie biegnie w ogóle. Przebieg na prawo. A! Klikałem akurat kontrol, kurwa! Pierdolony balon śmieciu! O Jezu! Uhu, uhu. To niezła pobudka, kurwa. W to trzeba grać o ósmej rano, to się kurwa człowiek tak pobudzi, przed pracą zajeba to puszcza, nie? Ła, kurw. Ale mnie kurwiszon zesrał z tą swoją mordą. Plusztrap nie był taki straszny. Szybko te fredziaki się pojawiają. Dobra. Jak się laguje latarka, to wiem, że on tam stoi. Chciałem kroki, już chciałem świecić odruchowo, bo balon boy, nie? <laughs> Nie! Kto biegał? Biegał Foxy, nie? Jak ja nie lubię w tej grze tej ciszy, tego spokoju niby przed burzą, nie? Ja nawet nie oddycham, kurwa, jak wchodzę, podchodzę do tych drzwi, nie? Dobra, wiedziałem, że on ta, ona tam stoi, ale... Ona jak będzie blisko, to będzie straszne. Moim zdaniem jest tak. Jak one miały te zwykłe swoje farby, to one były creepy, bo one były... Bo one były ledwo co widoczne gdzieś tam, nie? One były tak ukryte w cieniu, że tak to można powiedzieć. A teraz się świecą, nie? Oj, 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 oj! Oj, pierwsze drzwi zatrzaśnięte przed ryjem. Oj, oj.
Chica, ja lubię cię, ale... Powiedziałem, że jesteś ładna. Ale chcąc nie chcąc jestem zajęty, no, no nie, nie rób tak. A jest jeszcze w tym odcinku dostanę jeszcze jednego jumpscare'a. Druga A M tu bardzo wolno leci. Czas. Jest w kuchni, bo słychać, że tam się napieprza z patelniami. Widzę, że zmywarka się popsuła. Nie, słychać ją w kuchni. To jest plus, że ona zawsze ma dźwięk kuchni. O pierdolę! Czemu ja słyszałem dźwięk mangle do kurwy? To jest noc numer dwa! Czemu ja mangle słyszałem? The fuck? Ja rozumiem, że mangle chyba to jest jako zamiast Foxy'ego. Ale czemu ja słyszałem po lewej stronie przy drzwiach? Ktoś mi to wytłumaczy, co... Proszę, niech mi ktoś wytłumaczy, co to był za dźwięk z tej wersji. I co on oznaczał? Wykrakałem, że dostanę jumpscare'a praktycznie w następnych drzwiach. Ja chciałem dzisiaj całą tą, tą grę nagrać, kurwa, no. Patrząc po tym, to ja coś dzisiaj nie... Nie wyrobię. Tymi zawałami. Ryzyko było. Bo moja postać zdychła. Moje wstrzymywanie oddechu jest straszne. Ja za każdym razem podchodząc teraz, tak jak teraz, wstrzymuję oddech.
To jest straszne. To jest najbardziej straszna część na pewno, nie? To jest... Tu naprawdę można się zesrać. Stoi tam. Nie, nie stoi. Dobrze, że ściągłem już papcie. Przez to, że ciągłem papcie lub i lacie, a czy tam lacie, jak to to nazywa, to kuźwa nie wypadną mi. Nie ma tego strachu, że wypa- wylecę z kapci. Ona dalej się tłucze w kuchni, nie? Chciałem świecić. Chyba że zrobimy tak. Ja może rzucę wam sobie ten, wam ten odcinek na początek. Bo noce są chyba kompatybilne. Więc tą wersję ma zwykłą. I dacie mi znać, czy chcecie te pozostałe noce. Oczywiście, że będzie się dało, ale sprawdzę to po nagraniu. I dam znać w opisie. Czy chcecie tą czwartą, piątą noc w wersji normalnej, nie? W sensie bez tego Halloween. Chica, proszę cię, odejdź. Nie chcę jumpscare'a kolejnego. Jeszcze jedna noc mnie czeka. Ale mnie swędzi broda. Podrapać. Słyszałem Foxy'ego, jakby za mną biegał. Ona, nie wiem, no tutaj nikogo nie ma przecież, nie? No właśnie. Przebieg po prawej, ale... Kogo tu nie ma? Ojej, oj, dwa Fredziaki już. O, no, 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 no. Papa Fredziu, no. Nie papa Fredziu. Ja słyszałem jakiś dziwny wzdych.
Jak? Jezu, to jest tak stresująca część. Piąta A M. Czemu ja zawsze chcę świecić latarkę, jak oni zaczynają wzdychać? Ja nie mogę pomylić przycisku, to jest problem, nie? No znowu chciałem! No, w gangbanga mi chcieli zarąbać, no. Ale mnie w kinolu kręci! Jest, mogę się podrapać. Boże, dziękuję. Była druga noc, a ja tu już mam stresa, nie? To pokazuje, jak, tam, jak tej gry nie przepadam pod kątem jumpscare'owym. Zostały trzy dni do imprezy. Zostawił cię. Znaczy, no pozostawił, no. Opuścił cię. Wyszedł bez ciebie. On wiedział, znaczy on wie, że ty nienawidzisz tego miejsca. Jesteś tuż obok wyjścia. Jeśli pobiegniesz, możesz uciec. O, pośpiesz się. Biegnij do, do exitu. Nie! Nie pamiętasz gdzie... Nie pamiętasz, co widziałeś? Wyjście jest w drugą stronę. Pośpiesz się. Jest za późno. Pośpiesz się i z... jakby pobiegnij w drugą stronę i znajdź kogoś, kto ci pomoże. Ty wiesz, yy, co może się stać, kiedy on cię złapie. Możesz znaleźć pomoc, jeżeli ich pokonasz, nie? Jakby ominiesz ich. E, musisz być silny.
Jutro jest kolejny dzień. To jest... Jak ja znowu... Ja specjalnie chciałem spróbować telefonu wam nagrać moją twarz do tej gry, ale... No wiem, że może to jeszcze nie jest ten moment. Ile mamy czasu? czterdzieści pięć sekund. No i on ma dźwięk biegania, jak już by był w drugim pokoju. Nie uda się. Nie udało się, ale to jest bardzo dużo tego hello. To bardzo utrudnia mi usłyszenie, gdzie on idzie, nie? Ja słyszę już takie typ, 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 typ. I nagle on siedzi dalej na krześle i to jest takie mylące, nie? Ale dobra, noc trzecią musimy przejść w tym odcinku, no. Tak jak powiedziałem, tak muszę zrobić, no. Muszę to zrobić, no. Chcąc, nie chcąc, umowa to umowa. Bo myślę, że następną częścią FNAFa, albo jakąś grą FNAFa mogłaby być, mogłaby być Pizzeria Simulator. FNAF World już robiliśmy. No pierdolę! Jestem upośledzony. Ja byłem zjebany, bo myślałem, że ich nie ma, jak jest Foxy. To nie Fredbear. Ja zaświeciłem od razu. Kurwa, to, to będzie materiał cisza albo krzyków.
Idź stąd. Będzie tu, prawda? No, chowaj się, kurwa. A to serio będzie ca- cały czas tak dawać ten dźwięk? Nie, to chyba przejdziemy naprawdę na zwykłą część. Bo ja nie dam rady. Ja pierdolę, kurwa! To już byłaś w wersji kurwa pierdolonego pluszaka, kurwa, mangle, ty! Uspokój dupę! No ja pierdolę! Co jest, kurwa, to jest trzecia noc? A pinda dosyć, że daje dźwięk, to ona ma raz, dwa, trzy... Kurwa, czwarte stadium chyba to jest jumpscare, jak dobrze pamiętam, bo jest pluszak, stanie na, na, na prosto, wychylenie się do przodu i atak, kurwa, tak? Ona była pluszakiem, ja tylko się obróciłem do Frediaków, Frediaków, zamknąłem drzwi Chice, już się kurwa się jąka mnie i kurwa poszedłem do Bonniego. No to jest bullshit jakiś. Przecież min- nie minęło kuźwa nawet pół godziny. W grze oczywiście. Ja to, sorry, ale ja trzecią noc i czwartą nagram razem. Nie chcę mi się teraz tego robić w wersji halloweenowej. Ja sobie to idę zaraz sprawdzić, czy mogę to zrobić na normalne. No, ten dźwięk tej mangle jest straszny, kurwa, przeszkadzający, strasznie rozpraszający, plus tego Balloon Boya, którego nie słychać, jak on działa. Sorry, bo dla mnie ta gra nie była trudna, jak ostatnio przechodziłem. W wersji normalnej ona jest prosta, w chuj.
Tutaj mam bardzo duży problem coś słyszeć. I to dla mnie jest duży problem. To słychać po moich reakcjach, kuźwa, jak ja się rzeczywiście podskoczę z tego krzesła wręcz. Więc mam nadzieję, że będzie się dało, ale chyba się tak, no bo była noc piąta tutaj, a tam no, piątą noc skończyłem. Więc y, ja wam dziękuję na ten odcinek. Y, mam nadzieję, że się podobały moje krzyki. Y, krzyki agonii. Y, ja se zrobię przerwę, no bo nie chcę mieć z tą, tym czymś na razie do czynienia. Pewnie jutro do tego przysiądę znowu. Ja wam dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!